Cześć, witam Was w drugim odcinku Movie Star Planet. Tak, wiem, nie było bardzo długo odcinka z tej serii. No ale teraz mam nadzieję, że będą wychodzić częściej niż ostatnio 3 tygodnie temu, 2. No bo po prostu się zaczyna szkoła i w ogóle, i w ogóle, nie? No, to zaczynam. Logujemy się oczywiście jak zwykle. Nie będziemy zmieniać konta. Może to zrobię nową serię, tak to. Bo już miałam zamiar zmieniać, bo już nie ma co robić, ale nie. Dobrze, odbierzemy sobie codzienny bonus. Uwielbiam te bonusy. I w dzisiejszym odcinku chyba będziemy robić projekt. I dodawać do listy życzeń. O, widzę, że tutaj są moi przyjaciele. Tak, dobra. Prezenciki, bo można codziennie coś zarobić. Dobra, no to zobaczmy sobie dzisiejsze... O, poczta. Ach, nienawidzę, jak się mi tak psuje poczta. Dobrze. Zobaczmy, co tutaj mamy. Znowu i znowu. Dobra, zrobimy misję jedną. O, super, akurat, no, ze zwierzakami będzie, to będziemy mieć akurat dobrze, bo jeżeli <laughs> ich nie karmiłam w ogóle. Dobrze, może zobaczmy sobie. W pokoju są chyba. Gdzie one są? Tutaj jest jeden. Dobra, co ja mam zrobić? A, najpierw muszę go wyleczyć. Mam nakarmić. Boże, co ci się stało? O, super. Co się stało? A, no. Głodny jesteś teraz za 5 godzin, za 13, za 20 godzin i nie chcę jeść. Super. Dobra. <laughs> Nazwałam cię podróżniczka, nie wiem dlaczego. Zmyjmy z ciebie te muchy. Okropne. Gonić cię trzeba bańkami. Okej. Udało się. Zagram z tobą jak chcę. No. Dobra, nie. Nie. Już koniec, koniec, koniec. Dobra, coś... A nie, to się nic nie popsuło. Okej. To robimy sobie ten projekt. Projekt.
Zobaczmy. Nie wiem co, ale chyba jest tak, że jeżeli się będzie mieć coraz więcej... O! Jest! Mogę! Jeżeli się robi coraz więcej chyba tych projektów, to później dochodzą inne te właśnie takie szkice jakby, no te. Będzie kosztować 50 zł, ale my zrobimy taką historię. Dobra, musi być bardzo fajna, więc zrobimy taką, której jeszcze nikt nie zrobił. Mało tego. Nie wiem, czy można jakoś odblokować, bo nigdy się tym nie interesowałam. Dobra. Fajne, ale ja nie chcę takiej nadzwyczajnej. Ja chcę taką fajną. O, w kropki też jest fajna. Takie kropki. O, takie. Dobra, może niech będzie, powiedzmy. I teraz ją zrobimy z literką A. A. Nie. Nie, nie, nie. To A jest brzydkie. Ja chcę takie ładną literkę jedną. L. Może być L. Mi się podoba bardzo. Kolor tych kropek jeszcze chcę zmienić. Kolor na przykład czerwony jest ładny. Literka L. No, nie mogę. Dobra, ustawiam ją chyba. A, <laughs> teraz mogę, okej. Nie, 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 nie. Może po prostu będzie taka albo jeszcze inna. Jakbym dała takie ciastko fajne. Nie. Nie, nie, nie. Żadnego jedzenia. Kiedyś to dałam i <laughs> kupiłam ją. O, ho, ho, co tu jest? Nie rozumiem, po co zrobili dwa takie same, skoro można zmienić kolor. Nie, nie można. To bardziej na jakieś, nie wiem, na czymś innym. Dobra. Wow, jakie fajne serduszko. Ale nie pasuje do tego. Nie. Nie. Nie wiem, co dać. To jest fajne takie, o. Takie. Taka mała kopertka tu, o. Nie. Nie wiem, co dodać. O, wiem. I love you. <laughs> Nike. O, to jest słodkie, ale ładne, ale <laughs> nie do kropek. Ach. Zrobię małe cięcie. Ładne. Na spodnie bardziej. Nie, akurat. Nie.
Może nie wolno nam prowadzić. Przepraszam, zgodnie z nowym prawem narzekanie na nowe prawo jest karalne.
Dobra, więc robimy tak.
Wy jesteście tu, ruszamy stąd, biegniemy tędy i spotkamy się tu. To jasne? Naprzód. Strasznie męczący. Tato, to był tylko rysunek. Nic nie widzieliśmy. Zero wyobraźni. Dobra, plan jest taki. Tato odwraca uwagę ochroniarza, my wślizgujemy się do środka, mama neutralizuje trzech strażników, a Nate włamuje się do systemu ochrony i otwiera drzwi. Ja lecę do Darwina i go niszczę. Jasne? A po co ci była ta sukienka? Żeby móc robić... No dobra, łapcie się mnie!
Uwaga! Ten numer wykonują postaci z kreskówki. Pod żadnym pozorem nie próbujcie naśladować lub odtwarzać podobnych zachowań. To chyba jasne.
Zostawcie to mnie!
Hej, jestem z powrotem. Zmieniłam kolor tych kropek, bo zmieniłam inne tło i musiałam na kropki. I zrobiłam taką żółtą polewę z jakąś roladą czy z czymś tam. Myślałam, żeby była dobra też cytryna, ale nie znalazłam jej. Chociaż nie. O, jakie fajne. Klub. Nie, nie ma cytryny, nigdzie nie mogę znaleźć, więc nie mogę dać cytryny. A chciałam tak ładnie, by wygląda. No i takie będzie. Ja ją kupię i jeżeli ktoś będzie chciał też ją odkupić ode mnie, to będzie mógł po prostu wejść. No, znacie mój chyba login, jeżeli nie, to będzie w opisie. A teraz nazwiemy sobie projekt. Projekt będzie się nazywać dzisiejszą datą.
Pamięci.
O. Dzisiaj jest 9.
Sieciowej przed włączeniem ISD przekierowałam
No, już taka końcówka. Zapisz. No i super. I teraz muszę to kupić, co? No i zaraz to dam na sprzedaż.
Zejdź schodami, bezpieczniej!
No i teraz możemy teraz oceniać. Nie, to daliśmy do oceniania. I teraz sprzedaj. No i
Posłuchaj, zadam ci jedno pytanie.
dobra, razy 20 to sprzedaję. Więc jeżeli chcecie to kupić, to 20 pierwszych osób może sobie to zakupić. Oczywiście za Starcoinsy nieprawdziwe. No. <sighs> Dobra. Zobaczmy sobie jeszcze artbook. Może w następnym odcinku będziemy kręcić jeszcze kiedyś film. Nie wiem tylko jaki, musicie mi podesłać.
No to co mam robić? Zrozumiesz, co czasem życie nie jest bezpieczne.
Moje. Czy mam? Nie, nie mam nowych komentarzy, nawet mi się nie chce sprawdzać. Dobra. O, gwiazdorska wyprzedaż. Zobaczmy, co to jest. <gasps> Jocie. W następnym odcinku chyba sobie dokupię. Nie wiem. Po prostu bardzo fajne. Dobra. Zakupy, zwierzaki. Nie wiem, czy coś jeszcze będziemy robić. Może zróbmy sobie tę misję. Rozpocznij. Stwórz i zapisz look dla swojego przyjaciela. Nienawidzę tego robić. Dobra, nie. Jak coś, to zrobimy to w następnym odcinku, a jak nie, no to w ogóle. Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że w następnym odcinku będzie lepiej i że będziemy nagrywać film, albo robić, nie wiem, artbook, albo coś innego. Więc chciałabym się teraz z wami pożegnać. Oczywiście czekam na lajka, komentarz i subskrypcję. Nie zapomnij. No, jeżeli się podobał, to możesz dać lajka, a jeżeli nie, to też możesz dać lajka. Trzymajcie się i cześć.